Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z gry 7 Days to Die. I żeby nie przedłużać, przechodzimy już do wykonywania misji u Jane. Tak, jak widać, skończyliśmy na etapie, że zrobiłem sobie obramowanie takiej pierwszej bazy i dołożyłem już 6 kolców. Na noc zrobię dwie warstwy kolców i będę się tutaj bronił. A to już poza nagraniem, tak jakby. No i tak powiedziałem, żeby nie przedłużać, ruszamy do Jane. Okej. A dokładnie nie do Jane, tylko do misji, którą nam zleciła. Tak, ona nie jest zbyt daleko, to możemy ją wykonać jeszcze dzisiaj. A, właśnie. Przepraszam, muszę się wrócić na chwilę do fundamentów naszego nowego domu. Ze względu na to, że nie zostawiłem ekwipunku, który się przy mnie znajduje, a trochę fantów mimo wszystko pozbieramy. Tak. Tak jak ja buduję bazę, tak w tym miejscu przeważnie będzie jedna wielka kopalnia w dół z piętrami. Ma to swoje uzasadnienie, bo w nocy dzięki temu zombiaki mnie nie atakują, a mogę w nocy po prostu nabijać sobie doświadczenie samym tym, że zbieram kolejne... Aj, zostawiłem. Tylko tego nie zostawiłem. Mogę nabijać sobie doświadczenie samego tego tytułu, że zbieram... Boże, co mi brakuje. Że gromadzę powoli kopaliny. Czyli na przykład w tym wypadku kamień. I gromadząc właśnie kamień między innymi, jestem w stanie najzwyczajniej w świecie <clears throat> jestem w stanie najzwyczajniej w świecie. Język mi się plącze, nie wiem dlaczego. Poczekajcie. O, już mogę się skupić na mówieniu. Jestem w stanie najzwyczajniej w świecie wybudować potem mury obronne oraz resztę bazy. Najtrudniejszym elementem jest właśnie budowa tych murów ze względu na to, że ja zawsze buduję dość rozległą bazę, a zombiaki, w szczególności kiedy jest odpalona kuźnia plus ognisko, no krzykaczki, po prostu krzykaczki przychodzą i mrużą, delikatnie mówiąc. No to tyle w temacie tego, co planuję zrobić w najbliższym czasie. Teraz idziemy tutaj i to będzie chyba ten pierwszy dom. Pierwsze misje są dość proste, w szczególności u Jane, bo z tego co pamiętam, Jane chyba nie zleca generalnie jakoś spektakularnie trudnej misji. Tak, od razu zabieramy wszystko. Bardziej na jajko liczę. Tak. I pienie drzew by się przydały. O, jest jeden. Z tego powodu, że my nie mamy przy sobie żadnego antybiotyku. Warto mieć chociaż jeden miód przy sobie w miarę możliwości i go cały czas nosić. No niestety, pod względem... No, niestety, jak zombiaki atakują, zadają krytyczne obrażenia, potrafią zarazić, a to jest bardzo nieprzyjemne. I o ile zombiaki to tam rzadko potrafią stosunkowo nam zagrozić, jeśli chodzi o zarażenie, tak już na przykład krawlery spośród zombiaków, czy... O! Gdzie słyszę zombiaka?
Swoją drogą, póki jestem odsunięty jeszcze, naprawię sobie jeszcze siekierkę. Tak, napraw. O, już nas zauważył. Ale pojedynczy. O. Jeszcze pan żyje? O! Nie wiedziałem, że może atakować, kiedy leży. Jeszcze jeden jest. A, przejść nie może. Jeszcze podejrzewam, jeden będzie na zewnątrz. Z tej strony. W porządku, już padł. Co miałem powiedzieć? Tamta pani... Jeszcze się nią zajmiemy. Od razu. Z tego powodu, że może w razie czego nam niestety trochę uprzykrzy życie. O, z daleko jestem. Ojej. Oż ty. Strzelanie z łuku na joysticku nie jest najbardziej przyjemne, ale... Nie, dziwne. Celuję trochę nad nią, bo strzała po jakimś czasie opada. Natomiast widzę, że to mi wiele nie pomaga. No niestety już mnie zauważyła. Co nie zmienia faktu, że... O, trafiona. O, o. Dobra, ciężko trafić w głowę. No, ale to się przeżyje. No tak, oddaj mi strzałę. Do grania na padzie można przywyknąć. Zmierzam do tego, że jest dość intuicyjne i mimo, że już korzystam z pada od jakiegoś czasu, nie czuję dyskomfortu, tak do myszki klawiatury. W sensie, że czy mam grać w ten sposób, czy w ten sposób, nie widzę większej różnicy. I mówię to jako osoba, która nigdy nie miała... Jeszcze jeden zombiak. Wolę, żeby nikt mi po prostu nie wlazł, kiedy będę przeszukiwał. Zmierzając do tego, mówię to jako osoba, która nigdy nie posiadała konsoli, a z pada korzysta od paru lat i tylko w niektórych grach. Natomiast coraz częściej, przyznam się szczerze, o, jest tutaj pan, korzystam z pada. Na przykład ograłem Wiedźmina jakiś czas temu oraz Dead Island powróciłem na swoim koncie. I o wiele wygodniej mimo wszystko mi się grało na padzie niż na myszce klawiaturze. Ale to może wynika z tego, że to jest nowinka, nie wiem. Od paru lat częściej sięgam po pada niż po myszkę klawiaturę.
W FPS-y, przyznaję szczerze. Nie tak tutaj wymieszane, tak w 7 Daysie, bo w 7 Daysie wszystko jak nie gram z innymi ludźmi, to mi się wygodnie gra na padzie. Natomiast typowego FPS-a, jak Return to Castle Wolfenstein, dajmy na to takiego starszego, bądź CSGO, to raczej bym sięgnął po... To przeszukam na końcu. Nie aktywowałem misji specjalnie. Dokończąc najpierw myślę. Raczej bym sięgnął po myszkę, klawiaturę ze względu na dynamikę. Ale tak jak tutaj, gdzie walczę z... O! Przeżył dwa uderzenia. Tak jak tutaj, gdzie walczę z innymi zombiakami, nazwijmy to. I gdzie nie jestem w stanie mi jako tako za bardzo zagrozić. O wiele bardziej po prostu wolę używać, tak powiedziałem, myszki, wolę używać pada, bo po prostu jest mniejsza klawiszologia. Jest po prostu wygodniej go trzymać. Ale tak jak powiedziałem, w FPS-ach wygodniej jest znowu używać myszki i klawiatury, bo dynamika jest zwiększona, dzięki temu szybciej możesz reagować na przykład na ostrzał, więc kwestia gustu moim zdaniem. Natomiast da się jak najbardziej w 7 Days grać na padzie. Tak, coś miałem... A, już wiem, co chciałem zrobić. Tędy znajdę. Przepis, kościany nóż. Wytwórz. I go wyposażymy. Tylko ja go sobie wezmę. Tak, boki zostawię na broń, bo łatwiej się, o, właśnie przerzucić w ten sposób. Właśnie, łuk tu mi się bardzo nie przyda. O, i pytanie, czy to... O, tak. Jak mówiłem o precyzji. To naprawdę idę teraz do tego domu, bo potrzebuję żywność. A w każdym domu jest generalnie kuchnia. O właśnie, drugi raz mi się udało wskoczyć bez problemu. Tak, zabieram stąd środki przeciwbólowe, jak najbardziej one mi się przydadzą na późniejszym etapie gry. Stąd zabieramy, no w nocy będę głównie używał łuku, mimo wszystko nawet na padzie podejrzewam, bardziej mi się to płaci niż latanie zębiakami i walenie pałką po głowie. Teraz, co tu jest? Śmieci. Śmieci mogę przeszukać, bo potem raczej tu nie wrócę. Dopiero po aktywowaniu misji. Najbardziej to by mi się w tym momencie przydał klucz francuski. Bo miałbym... O, w sensie nie będę drugi. Nie, lampka na hełm. To podstawa. O. Idziemy powoli. Przemieszczając się powoli. I jak się nie damy... O, już mi tak zobaczył. Stańmy. O. Chodziło mi o to, że przemieszczając się powoli, atakując ukradkiem, tak zwany atak ukradkowy, albo po prostu najprościej mówiąc, działać jak typowy myśliwy, jesteśmy w stanie ustrzelić zombiaka na hita. O, granat nam się przyda. Jak najbardziej zabieramy to. Bo jeszcze nie posiadamy. Dobranoc.
Co tutaj w śmieciach? Puszka. Puszka do pieca, do kuźni dorzucimy potem. To w środku, tu coś jest chyba, tak? No nawet to nie chciałem. I kolejna sterta śmieci. To preferowałbym sprzedać Jane. Dzięki temu będzie mnie stać na kupienie jakiejś żywności od niej. Dobra, teraz klękamy, kucamy. Ten od razu... Okej, zauważyli mnie niezależnie od tego, czy byłem ukradkowo. Prawdopodobnie przez to, ale no to już nic nie poradzi. Tak, nie mam na razie innego oświetlenia poza tym. Chyba od zewnątrz ząbek idzie. O, tego szukałem. I użyj. A papier się przyda później, na późniejszym etapie. Na razie więcej nie przeszukuję, bo ja pełen ekwipunek. To chyba nic takiego ciekawego nie ma. Nie ma. W porządku. Schowam pochodnie, bo ona za bardzo przyciąga zombiaki. A chwilowo nie jestem w... No chodź. O, przeżyłby... No właśnie, to mi się trochę nie podoba, że był w stanie przeżyć strzał między oczy. Na marginesie. Potrzebujemy dodatkowo... Nie tym. Potrzebujemy dodatkowo amunicję. Weźmiemy sobie w tym momencie kamienną strzałę jeszcze. I dorobimy jakieś 20 sztuk. Tak. Dlatego, że nie chcę też zużyć całego kamienia, który mam przy sobie. Słuchajcie, chodzę na zewnątrz. W porządku. I tak, tutaj muszę być mega ostrożny, bo tutaj jest miniaturowa horda. O właśnie, jednego z nich może uda mi się sprzątnąć od razu. Tak. Dobranoc. O, idzie kolejna pani. Jak używam mocnego uderzenia, to wystarczy dwa razy w głowę uderzyć. I już. Walka, walka i po walce. Teraz tak, żywność. To jest niestety dla mnie podstawa w tym momencie i tak. Chociaż mi się to nie podoba, muszę od razu ją zużyć.
No dobra. W tym otworze chyba drzwi i się zajmę. Nie mogę trafić. Tak. O. Tylko że już teraz ich zamknąć nie mogę, ale to tam inna rozmowa. Mi wystarczy to, że mogę zabrać swoją strzałę. Tak, i tu się otworzyły drugie drzwi. Wracając do tematu. Najpierw rozbijemy to. Bo tutaj powinna być książka, jak dobrze czytam. Zobaczymy, co w środku znajdziemy. I jeżeli będzie taka konieczność... O! Jeśli będzie taka konieczność, żebym tego domu przeczekać się noc. Użyj. Bo tak szczerze powiedziawszy, ten dom, który posiadamy teraz, no nie zdążę go chyba ulepszyć. Bo jest to po prostu niemożliwe. Tu się otworzyło drugie wejście, widzę. Tak. I teraz nie wyjdziemy. Tylko jeszcze dokończyłem przeszukiwać tutaj amunicja jak najbardziej. Nam się przyda. Tak. O, to sobie chętnie wezmę trochę amunicji. To jeszcze skonsumujmy. W porządku. O, w porządku. To się przyda. Na pewno jedno użyjemy. I to na chwilę schowajmy do ekwipunku. Tak, kanapkę w razie czego zjemy. Tak, możemy się od tego pochorować, ale wolę się pochorować i przeżyć, niż tracić po prostu punkty doświadczenia, które potem możemy użyć. A wyleczyć możemy witaminami, ale pamiętam, więc to nie jest takie trudne. Zabierzmy jeszcze to. Mikrofalówkę jeszcze przeszukajmy. Mam wrażenie, że coś mnie za chwilę ugryzie w 4 litery. W porządku, tu jest gnijące mięso. Misję aktywujemy jutro ze względu na to, że jak dwa razy, to dwa razy zabierzemy po prostu skarb stąd. Takie moje małe cwaniactwo. To skrapuję zwykle na drewno. To będzie szybszy sposób. Jeśli nie mam klucza francuskiego, teraz by się akurat przydał. Bo kaloryfery mam dużo mosiądzu, ale z drugiej strony teraz nie potrzebuję za bardzo mosiądzu, bo nie mam jak zrobić amunicji. Brakuje mi inny materiał. Coś tu jeszcze ciekawego może być? Swoją drogą powinienem tą pochodnię, jak trzymam w takim miejscu, gdzie są skóry, gdzie jest wykładzina i dużo drewna, zrobić tutaj jedno wielkie ognisko. No ale to 7 days. To się opłaca też skrapować potem. I zobaczymy, co jeszcze możemy podnieść. Tak, tak. To też zabierzemy i to jeszcze pójdzie do skrapowania. I tak. To krzesło zabierzemy.
Tutaj nie zeskrapuję aktualnie, bo nie mam jak. Tutaj nic nie ma. To możemy przeszukać. No tak trochę cementu i kości, jak zawsze. Wszystko może się przydać. Tutaj toaleta jest pusta. Właśnie, w zlewie mamy niestety mięso, a tutaj czasami można natrafić o dziwo na pistolet, ale bardzo rzadko, no właśnie. Antybiotyk jakiś? Aloes. Aloes też się przyda na stłuczenia. Tutaj jeszcze mamy kosz na śmieci i stąd zabieramy też niewiele, ale zawsze coś. Tutaj chyba nic nie będzie. O! Szkło sobie wezmę, ale generalnie chodziło mi o to. I tutaj było coś do przeszukania. To mogę na skórę. O właśnie, z tego mogę skóry pozyskać. Jakieś normalne ubrania? Kaptur. Czy kaptur mi się przyda? A weźmy go. Założymy go, to nie będziemy nosili na sobie tylko i wyłącznie trawy. A to... Tak i ze złomu. Od razu to ze złomu. To ze złomu. To ze złomu. To ze złomu. I z tego uzyskaliśmy część towarów. Teraz tak. Wracamy do Jane. Ale z innego powodu, bo misji, tak powiedziałem, teraz dzisiaj już nie zdążymy wykonać, choćbym się bardzo starał. Ale możemy oddać jej, sprzedać jej właściwie 6 fanów, które zdobyli. Tak, to wybiorę inne wyjście. O, na przykład to. Tylko może spokojnie, lepiej nie chodzić. Jest tutaj w miarę stosunkowo spokojnie, jednak nie ma co ryzykować. I teraz tak. Jako że w tym momencie... Chociaż może i nie sprzedawać już tego. Bo jak będę wykonywał dla niej misję, tak zarobię. To może nie, nie będziemy sprzedawali. Tylko jutro po prostu kulturalnie wykonamy dla niej misję. A to, co wszystko zdobyliśmy, zostawimy w bazie i na dzisiaj chyba z głodu raczej nie padnę. Mam przy sobie trochę jajek, więc mogę pójść po wodę i ugotować sobie trochę tych jajek, żeby przeżyć to jedną noc. A mam jakąś... Chociaż nie, pójdę do Jane, spieniężę część rzeczy i za to kupię u niej żarcie już do końca dnia. Jutro wyjdziemy na, jak to się nazywa, na jakąś wyprawę i zdobędziemy w ten sposób dodatkowe pożywienie. Tak. Zmęczenie daje się we znaki naszemu bohaterowi. I tak, wchodzimy. Ja to co jest tu Jane przeszukam też jutro będę pusty ekwipunek. I nie będą 3 godziny do końca dnia.
If you got the dukes, I'll make the time.
I teraz tak, czy mogę przejrzeć towar? Oczywiście, że tak. I sprzedajmy jest cennych modyfikacji. Kiedyś na pewno zdobędziemy następny. 61, może być. Sprzedajmy na razie trofeum, teraz zdobędziemy następne w najbliższym czasie. Klamki, o właśnie, i dostaliśmy poziom.
Tak, sprzedajmy jej wszystko. To będzie dodatkowo 41 monet. Pancerz sobie za chwilę założę. Jest takie rzeczy, które ona by chciała kupić. Wątpię, żeby krzesło z koszarem interesowało. Tak, tego by nie chciała kupić. Jeden garnek, ale wątpię. Nie, garnka szkoda, tego przytopimy, za mało nawet płaci. Zamiast tego... Aha, okej. Czyli żywności u niej kupimy. Dopiero czwartego dnia będziemy miała żywność na sprzedaż. Zobaczmy tylko jeszcze tą skrytkę, ale widzę, że tutaj też raczej nic nie da. No nieważne. To sobie zjemy tą kanapkę.
I hope you get feeling better.
Bo tu już chyba też kupiłem wszystko, co było. Te są za drogie, żeby kupować, bo no uzupełnią tylko po 5 żywności, więc owszem, dają dobre benefity, ale tylko jeśli chodzi o samą żywność, to niestety za mało, żeby to nam i tak pomogło. Sprawdźmy sobie jeszcze to, jak już tu stoimy. W porządku, jeszcze zajrzymy do ekwipunku. Tak typowo do ekwipunku. I założymy na siebie... A, tego to w sumie mogę się napić już. Użyj i tego w sumie... No i się stanie, jak zjemy jedną kanapkę. W porządku. To będzie wszystko, co mogliśmy chyba w tym momencie zrobić. Tak jak powiedziałem, założymy na siebie po 3 te rękawice jako pancerz. Włóż. Tak, a to... Zazumujemy. Odzyskamy część trawy, to wtedy w to włożyliśmy. No to wszystko, co mogliśmy zrobić dzisiaj. Żarcia powinno dzisiaj wystarczyć. A musimy się zabezpieczyć na noc przed atakiem nieumarłych. Najgorsza będzie tak naprawdę siódma noc, ale w tym wypadku dobrze będzie ufortyfikować to miejsce tak, żeby to faktycznie przypominało mury. Generalnie może, jeżeli dobrze będzie mi szła gra, bo już nieraz jakoś mi tutaj szło w tym miejscu, może wybudujemy tutaj mur obronny, taki zamek z prawdziwego zdarzenia od zera. Dlaczego by nie? Z basztą, palisadą i z innymi dobrodziejstwami. Zobaczymy, zobaczymy jeszcze. Znaczy, poza tym też biorę pod uwagę fakt, że za chwilę wychodzi kolejna Alfa 21 i to, co tutaj zrobię, tak naprawdę przepadnie, ale warto próbować. Tutaj posortujmy. I tak, to zostawmy, to zostawmy. Amunicję na razie no nie mamy pistoletu, więc trochę bez sensu to nosić. Zostawmy to, zostawmy to, zostawmy to. To, to, to i to.
Nie, słoiki akurat zostawię przy sobie i za chwilę pójdę je napełnię. Za chwilę. Tak, to. Tylko tak, chcę to weź połowę, tak. Połowę zostawię i za chwilę do ogniska wrzucę. Nie potrzebuję tego, nie potrzebuję aloesu na razie przy sobie. Nie potrzebuję zmieszanego piaskowca, na pewno nie potrzebuję żelaza, nie potrzebuję ołowiu, nie potrzebuję ołowianych ciężarków i papieru. No dobrze, powiedzmy, że gliniastą glebę zostawię, bruku na razie na pewno nie potrzebuję. Podsumujmy wszystko. Na to by wyglądało. Zombiaków w pobliżu na razie nie ma. Wypadałoby pójść po drewno i trochę jeszcze wzmocnić obronę. Tylko pytanie brzmi, czy ja zdążę wzmocnić obronę. No dobrze, tym krótkim nagraniem dzisiaj jeszcze zrobiliśmy misję dla Jane. To będzie trochę krótszy materiał, dlatego że jest już dość późno i nagramy kolejny odcinek za jakiś dzień lub dwa. W takim układzie to dobranoc wszystkim, żegnam się i cześć.